Żyje. Y, jakim człowiekiem był pułkownik Kukliński? Jaka to postać?
To postać wielka dla narodu polskiego, który, będąc oficerem Wojska Polskiego, zwerbował Amerykę do współpracy, aby ratować Polskę, Europę i świat przed wojną nuklearną.
Bohater? Jaki to człowiek?
To wielki bohater, natomiast zdrajcami są ci, którzy dzisiaj mówią, że on jest zdrajcą. Ja uważam, że wielkim zdrajcą to jest Jaruzelski, Kiszczak i inni oficerowie, którzy służyli Moskwie, natomiast ten człowiek był wielkim bohaterem i pozostanie na, na zawsze nasz, wielkim bohaterem Polski.
Czym y, zasłynął dla państwa? Co najważniejszego zrobił pułkownik Kukliński? Za co powinien być pochwalany?
Oczywiście pułkownik Kukliński przekazał tyle wiadomości na temat Układu Warszawskiego i przygotowania do e, trzeciej wojny światowej, która wisiała na włosku, przecież to była zimna wojna, prawda? Widząc to zagrożenie, podjął współpracę z Ameryką, aby przekazać i ratować e, Polskę przed zagładą i Europę. Także jest to wielki bohater, który zostanie po wszelkie czasy wielkim Polakiem.
Młodzież powinna się uczyć o takim człowieku?
Tak, właśnie młodzież powinna się uczyć o tym wielkim Polaku, dlatego że jest to wzór do naśladowania, jak należy podchodzić do, do patriotyzmu, jakim trzeba być człowiekiem w razie potrzeby, trzeba oddać siebie, aby bronić naród i ojczyznę.
I proszę się przedstawić tak, jak mamy podpisać w wizytówce.
Kazimierz Cholewa, prezes Towarzystwa Parku imienia doktora Henryka Jordana.
Stajemy tutaj w tej Pięknej świątyni u ojców kapucynów w szczególnym dniu, w dniu, kiedy wspominamy Najświętszą Marię Pannę z Lourdes, która jest patronką tego dnia dzisiejszego, która wyprasza wielu osobom chorym, cierpiącym potrzebne łaski i cuda. Nam wszystkim nieustannie potrzeba jest ogromu łask. Potrzeba jest ogromu łask naszej ojczyźnie, która od dwudziestu pięciu lat po tym okrągłym stole zmierza do tego, aby było coraz lepiej dla nas wszystkich, dla wszystkich obywateli. I dzisiaj tu, w tej świątyni, przy tym ołtarzu, chcemy modlić się w dziesiątą rocznicę śmierci pułkownika Ryszarda Kuklińskiego. W kinach wspaniały film, który wszedł niedawno na ekrany, opowiadający jego historię życia i jego historię zmagań. Zmagań niewątpliwie trudnych w tamtych czasach. Pewnie zmagań z samym sobą, ze swoim sumieniem i z tym pytaniem, co czynić, jak czynić, aby czynić dobrze i godnie. Były szef Radia Wolna Europa Zdzisław Najder tak powiedział o pułkowniku Kuklińskim. Kukliński był postacią potrójnie tragiczną i człowiekiem ogromnie zasłużonym. Był człowiekiem potrójnie tragicznym, dlatego że po pierwsze musiał złamać żołnierską przysięgę. Po drugie, jest bardzo przykre, kiedy we własnej ojczyźnie ktoś musi służyć za pośrednictwem innego państwa. Po trzecie, był postacią tragiczną z tego powodu, że nie znalazł pełnego zrozumienia wśród wszystkich rodaków. I to go bardzo bolało. Myślę, że tego pełnego zrozumienia nie ma i dzisiaj. I to bardzo boli, że dalej jesteśmy w różnych kwestiach bardzo podzieleni jako Polacy. Nie tu będący, ale jako Polacy. Więc warto dzisiaj, kiedy modlimy się O radość nieba dla pułkownika Kuklińskiego modlić się także o naszą jedność chrześcijańską i narodową jedność, bo to ważne, aby iść w dobrym kierunku, w tym kierunku, który wyznacza Ewangelia, w tym kierunku, gdzie Chrystus nawołuje o miłość, dając najważniejsze przykazanie, przykazanie miłości wszystkim nam, jako uniwersalne przykazanie do życia. Znamy z historii różne tragiczne postacie. Generał Bem, aby wiernie służyć Polsce, przeszedł na islam, będąc w Turcji. Różne tragiczne przykłady z historii można mnożyć. Jednak dzisiaj stajemy tu z radością przy tym ołtarzu, że Polska ma swoich bohaterów. Obyśmy umieli patrzeć w tym samym kierunku.
Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków pańskich. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Nawet wróbel znajduje swój dom, a jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta. Przy ołtarzach Twoich, Panie zastępów, Królu mój i Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia. Dzisiejsze Słowo Boże z pierwszej Księgi Królewskiej pokazuje nam przykład modlitwy biblijnej, którą zanosi do Boga król Salomon w nowo wybudowanej przez siebie świątyni jerozolimskiej. Ta jego modlitwa jest głęboko osadzone, osadzona w wierze w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi. Dlatego jej pierwsze słowa są aktem uwielbienia, dziękczynienia i podziwu narodów polskiego i amerykańskiego, pułkownika Ryszarda Kuklińskiego. Prosimy Boga na wzór króla Salomona, aby wysłuchał naszych modlitw, którymi chcemy ogarnąć naprzód naszą ojczyznę, naszą matkę, a także wyprosić wieczne zbawienie dla świętej pamięci Ryszarda Kuklińskiego. Kimże jest ten, który budzi tak wielkie zainteresowanie?
Że jedni uznają go za bohatera, a u drugich wzbudza lęk, gniew i oburzenie? Pułkownik Kukliński, żyjący w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do dwa tysiące czwartego, był człowiekiem nad wyraz szlachetnym, dobrze wychowanym i bardzo uzdolnionym, zwłaszcza w dziedzinie wojskowości. To też już w siedemnastym roku swojego życia wstąpił do Wojska Polskiego i szybko wspinał się po szczeblach kariery. Jako człowiek głębokiej kultury, dobrze spełniający swoje obowiązki, zdobywał u przełożonych wielkie zaufanie i był dopuszczany do ważnych tajemnic wojskowych Układu Warszawskiego. Ale najważniejszą dla niego wartością była ojczyzna, Polska, umiłowanie jej i troska o nią. Dlatego dopóki nic jej większego nie zagrażało niż zniewolenie komunistyczne, pozostawał wierny swoim obowiązkom i poruszonym zadaniom. Kiedy jednak zapoznał się z nuklearnymi planami Układu Warszawskiego, natychmiast postanowił przeciwstawić się tym planom. A mówiły one o przygotowaniach Z S R R do atomowego uderzenia na siły NATO. Wojna ta objęłaby część Polski i doprowadziłaby do całkowitego jej zniszczenia. Pułkownik Kukliński, jak czytamy w jego historii, szukał początkowo wsparcia u polskich generałów. Ale gdy go nie znalazł, postanowił przekazać te plany, jak również inne dokumenty, na przykład plany wprowadzenia stanu wojennego w Polsce, jedynej sile, która mogła przeciwstawić się Związkowi Radzieckiemu, czyli Stanom Zjednoczonym. I tak zaczęła się tajna współpraca Kuklińskiego z C I A od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego do osiemdziesiątego pierwszego, w którym pułkownik wraz ze swoją najbliższą rodziną musiał się salwować do Stanów Zjednoczonych. A tam otrzymał stopień pułkownika armii amerykańskiej i wysokie odznaczenia C I A. Za tajną współpracę z C I A Kukliński nie brał od Amerykanów wynagrodzenia.
A więc dla Polski, dla całej Europy, można powiedzieć dla świata, Kukliński pozostaje bohaterem, niezależnie czy się to komuś podoba, czy nie. Gdyż przekazując C I A sowieckie dokumenty na temat planów wojennych Z S R R, dobrze przysłużył się sprawie polskiej, sprawie Europy i świata. Uratował, można powiedzieć, świat od wojny nuklearnej. Wybitnie przyczynił się do upadku reżimu komunistycznego. Natomiast dla ludzi ówczesnego reżimu, dla wszystkich jego zwolenników, różnej maści pogrobowców reżimowych, Kukliński, mimo pełnej rehabilitacji, będzie uważany za szpiega i zdrajcę. I ci ludzie zawsze będą wywoływać wojnę o Kuklińskiego i uważać go za osobę kontrowersyjną. Siostry i bracia, warto sobie jednak uświadomić, że wszystko, co wiemy i mówimy o pułkowniku Ryszardzie Kuklińskim, to tylko strzępy. To tylko strzępy. Pełną prawdę o tym wielkim człowieku zamykają amerykańskie i sowieckie archiwa, do których może nigdy nie będziemy mieli dostępu. Bądźmy jednak cierpliwi. Jeszcze chwila, a zmieniające się nastawienie opinii publicznej całkowicie stanie po stronie pułkownika Ryszarda Kuklińskiego jako bohatera narodowego. Jeszcze chwila. A my, gromadząc się dziś przy ołtarzu, prośmy Boga, aby Jego oczy, Boże oczy, we dnie i w nocy spoglądały na naszą ojczyznę i jej sprawy, a jej bohaterów i obrońców wolności dostrzegały ze szczególnym umiłowaniem. Amen.
W Krakowie w dniu dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku przeprowadzono z nim rozmowę, w której między innymi zaproszono go na koncert patriotyczny w sali Filharmonii Krakowskiej. Na pytanie o ulubione strofy poezji patriotycznej, które pragnąłby wtedy usłyszeć, zdecydowanie odpowiedział: Reduta Ordona. Prośbę spełniono i wiersz ten usłyszał pułkownik Kukliński podczas wieczornego uroczystego spotkania. Wówczas utwór recytował nieżyjący już niestety świętej pamięci pan Roman Hnatowicz.
My spełniamy ponownie prośbę pułkownika w dziesiątą rocznicę jego śmierci. Adam Mickiewicz, Reduta Ordona, opowiadanie adiutanta. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ścieśniona piechota długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów. Jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz wodzący morze, reduta Ordona. Sześć tylko miała harmat. Wciąż dymią i świecą. I nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą. Nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Pęka wśród dymu granat, krzyk pod niebo leci i ogromna łysina wśród kolumny świeci. Tam kula, lecąc z dala, grozi, szumi, wyje. Rzuca się jak byk przed bitwą, miota się, grunt ryje, już dopadła, jak boa śród kolumn się zwija. Pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, po ranionych jęku. Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Ręka w ładownicy długo i głęboko szukała, nie znalazła. I żołnierz pobladnął, nie znalazłszy ładunku już bronią niewładną. I poczuł, że go pali strzelba rozogniona. Upuścił ją.
I upadł. Nim dobijał. Skonał. Takem myślił, a w szaniec nieprzyjaciół kupa już lazła, jak robactwo na świeżego trupa. Pociemniało mi w oczach, a gdym łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówił mój jenerał. On przez lunetę wspartą na moim ramieniu długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu, na koniec rzekł: stracone. Spod lunety jego wymknęło się łez kilka. Rzekł do mnie: kolego, wzrok młody od łez lepszy, patrzaj tam na wale. Znasz Ordona, czy widzisz, gdzie jest? Generale, czy go znam? Tam stał zawsze, to działo kierował. Nie widzę, a znajdę, dojrzę. Wśród dymu się schował, lecz wśród najgłębszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znowu! Widzę rękę, błyskawicę. Wywija, grozi wrogom, trzyma palną świcę. Biorą go! Zginął. O nie! Skoczył w dół do lochu. Dobrze, rzecze generał. Nie odda im browów. Nagle błysk, dym, chwila cicho i huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów. Armaty podskoczyły, jak wystrzelone toczyły się na kołach. Lądy zapalone nie trafiły do swoich panew. I dym wionął ku nas i w gęstej chmurze nas ochłonął. I nie widać było nic prócz granatów blasku. Powoli dym rzedniał, opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę. Wały, palisady, działa, naszych garstka i wrogów gromady. Wszystko jako sen znikło. Tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży. Rozjemcza mogiła. Tu i ci, co bronili, i ci, co się wdarli, pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz Moskalom kazał wstać, już dusza moskiewska tam raz pierwszy rozkazów cesarza nie słusza.
Tam pogrzebane tylu set ciała, imiona. Dusze gdzie? Nie wiem. Lecz wiem, gdzie dusza Ordona. On będzie patron szańców, bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte jak dzieło tworzenia. Bóg wyrzekł słowo stań się. Bóg i zgiń wyrzecze. Kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją jak Moskale redutę Ordona, karząc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak On swą redutę.
Bóg zapłać.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Na twarzach kurz, szereg wielu dróg, od zatłoczonych kopyt bryzga wiatr. Dopóki sam komendant wiedzie nas na bój.